19, światła totalnie pogaszone na działce, powiem wam, jest sztos petarda po prostu. O, jaśnie pancio nie ma czym jeździć, już ma.
Chcesz bigos spod tego?
<laughs> Kierowniku, daj bigosu cześć.
Jeszcze ciepło trzyma.
Czy drabina wytrzyma? Najgorzej. Nie, to nie jest tak. Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Na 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 na. No dobra, powiedziałbym dzień dobry. Tofik też by powiedział dzień dobry. Natomiast dzisiejszy odcinek to jest taki, że jak go zaczynam, to jest środa. Jest Bob, jest Martyna, jest Rudolf i miłosnikowa w domu. Jak go zaczynam, to ja nie wiem, jak go skończę, bo po pierwsze muszę przemodelować te lampki, które tu są. Łącznie zakładamy prawie kilometr lampek. No niestety, obwód działki to jest 220 metrów ponad. Nawet 250 prawie bym powiedział. Więc efekt zobaczycie w nocy. Natomiast mam lęk wysokości. <laughs> I to jest problem. To jest generalnie duży problem, dlatego że o ile jeszcze tu się wczłapię, bo chcę otapetować całą chatę. O, jaśnie pancio nie ma czym jeździć, już ma. O tyle tu. Tu jest nie wiem ile metrów. Z 7 na pewno. To jest zesrany jestem, jak mam tam wejść, nie? To jest po prostu jakaś masakra. W ogóle generalnie ostatnio zabiłeś mnie, kolego, tym komentarzem, że jaśnie pan nie ma czym jeździć. Leżałem i płakałem. Leżałem i płakałem. Naprawdę make my day jednym komentarzem. No dobra, Martyna mi pomoże. Spróbuję zacząć tapetować. <laughs> I to jest wstyd. <laughs> Naprawdę się boję. Chociaż ostatnio wchodziłem na Holenderkę, to na Facebooku widzieliście. To tu się boję. No nie podoba mi się to. Nie ma chętnych. Ale damy radę. No właśnie, strach może przed drabiną jest duży i lęk wysokości jest duży, ci co mają to wiedzą. Natomiast strach przed tym, żeby sąsiad nie miał lepiej, jest jeszcze większy. To lećmy po drabinę. Dobra, bułka z masełem. To będzie... <laughs> Pierwszy level, jak mam rękę wyciągniętą, to jest 2,5 metra, to tutaj będzie 3. Tego się nie boję. <laughs> To już robiłem. Natomiast następne levele? No i stare od razu będzie trzeba odpinać lampki. Znaczy to nie są stare lampki, bo to Martyna wieszała, ale bała się iść dalej. Ja nie wiem jeszcze, czy się boję. Po prostu się zastanawiam. Na przykład, czy drabina wytrzyma, albo czy ta kalenica u góry nie zapadnie się tak <laughs> i wjadę do sypialni. Nie wiem. Ufam, że jak jest napisane 150 kilo, to da radę. Albo się przykleję tak do tej drabiny. Nie wiem. Ej, dobra, nie idzie źle. Na 2,5 metra już sklejone. Teraz zwiększam level. <laughs> Nie śmiej się. Będziesz rejestrować ten wypadek oczami wyobraźni. <laughs> No dobra, daj mnie takera. Podtrzymaj mnie to. Kurwa, nie wygląda jak miała 150 kilo utrzymać. Bo jak się odchylę, to zrobię tak. Bum i się zablokuje. Ale ja jestem mądry. <laughs> Nie patrz w dół. Patrz do góry. Kurwa. Najgorzej. Moja noga nie chce się ruszyć ani w jedną, ani w drugą stronę. Nie jest najgorzej, słuchajcie, panuję nad wszystkim. Ja pierdolę, ale ja pizdowaty jestem. Bob mi nie ułatwiasz tego szczekania.
Będę musiał przestawić drabinę i oprzeć ją o kalenicę. A czy kalenica wytrzyma?
Kurwa, nie wiem. Ale próbujemy. No dobra. <laughs> Na razie bez postępu. Martyna weszła i się szybki skończyły. O, telefon ważny. No, halo? Pomoc jedzie. Tak się kończy, że czekamy na posiłki. <laughs> Martyna, masz strasznie smutną minę w ogóle. No, jesteś wkurzona, że tyle miałeś zawieszania, a teraz trzeba to zbić. <laughs> Ale nie jestem niewyspany nie dlatego, że nie spałem albo chlałem do wieczora, tylko jest powód inny. Powód jest bardzo prosty. A mianowicie robiłem bigos. Powiedziałbym, że miłosnikowa robiła i teraz ładuje w słoiki. Ale jedyne co słyszę to Boże... Co słyszę?
Tego bigosu nie ubywa z tego garnka.
Ale nie mów, że był niedobry.
Cały rok będziesz go jadł.
Nie.
Tak?
A wiecie, jak ja robię teraz bigos? Na tym. O, widzicie, to nie są te same piwa co ostatnio, żeby nie było, że nie sprzątnąłem od tamtej pory. Bigos teraz jest zrobiony na polędwicy wołowej. A do polędwicy wołowej jest jeszcze od Piotrusia, tego co tu murki robi i tak dalej, kiełbadrony swojskie, wędzone. I boczek swojski wędzony. Więc mamy na razie 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, 6, 7, 8, 9 i pół w garku. A nie wiedziałeś, że bigos będę robił?
Ale nie aż tyle!
Kot.
Dla półku.
Kot. Ty mnie rozumiesz. Era. Bigosowa. W sumie lepsza bigosowa niż inna. O, i pudełeczka od kapusty się znajdą. A teraz jeszcze jest jeden problem. To się musi przemrozić do jutra.
Nie wiem gdzie.
<laughs> Ja wiem, będę jechał do pracy, to wezmę parę słoików, schowam w zamrażarce w pracy, parę w szopce, parę w holenderce.
No to na jutro.
Takie polskie typowe dywagacje wigilijne, przedwigilijne.
Za małą lodówkę kupiłeś z zamrażalnikiem.
Ale wiecie, kurde, ile z Adim mieliśmy krojenia, smażenia, no żeśmy tak 23:40 skończyli dopiero go robić. I potem były pierwsze konsumpcje, ale ponoć był dobry. <laughs> Przyjechały posiłki. <laughs> Łysy ty cipo.
A ta drabina jakoś jej nie ufam.
Jest normalnie Kupson, bohater dzisiejszego vloga. Oderwał się od pracy, specjalnie komuś nie wyciągnął tutaj czegoś. Nie, żartuję. Akurat mieliśmy przestój przed świętami. No zobaczymy, no może się uda, jak się nie uda, to trudno. Ja ci, Kubuś, podtrzymam drabinę, uwierz mi.
Będziecie mnie łapać?
Jo, ale patrzcie, jaki on ma ładny kostium. Kurde, jak mi się te kostiumy podobają.
Wiadomo, nie?
A jak? M4K tu. Lampki lampkami. Stasiu handluje bigosem. Wpuściłbym cię, ale pewnie się spieszysz.
Hejo, chcesz mi go spod tego?
<laughs> Kierowniku, daj bigosu cześć.
Jeszcze ciepło trzyma.
To uważaj, bo to nielegalne, nie? Znaczy ciepło, dlatego żebyś go przymroził, bo my nie mam miejsca w lodówce.
Położkę, dziękuję bardzo.
Będzie smaczne.
Kurde.
Teraz będą sceny pod tytułem nie róbcie tego w domu. Ale już wysoko Kuba doszedł. Tutaj, tam, o, gdzie kabel wisi. <laughs> Drabina się skończyła. No nie przewidywałem. Ile ona może mieć? Z 7 metrów? 6? Z 6-7 na pewno. No dobra, to ja cię będę trzymał, Kubuś. <laughs> Zadowolony jesteś. No dobra, update. Wszyscy pojechali. Sam teraz dalej montuję. <laughs> 12 godzina. Nie jest źle. Problem jest z tą kalenicą. Nie wiem, czy to dobrze nazywam. Nie dało się drabiny o nic oprzeć, więc pójdą dookoła i tędy pójdą przy soplach i dookoła. I w ogóle najciekawsze jest to, że teraz do mnie doszło, czy aby na pewno będzie to działać. W sumie już na tujach wisi wszystko. Ogród też. Holender też. Jeszcze efekt zobaczycie. 16, 17, już będzie ciemno. Dobra, gruby, pakuj się na drabinę. <laughs> No problem. Ta jest do 100 kilo. Normalnie straszne jest to GoPro. Rozładowało się samo. Miłosnikowa, co tam skrobiesz?
Pietruszka.
To mam wyblurować cię, czy nie?
Tak.
Bo uważasz, że byłaś nieuczesana.
Tak.
Dobra, słuchajcie, plan działania jest taki. Pojadę, na odwrót trochę zrobię, pojadę do firmy. O, sikorek, cyk. Wezmę z Kujitsu, fajeczki, cyk. To ja później będziemy na telefonach. Drabin nie odstawiam. Zaraz tylko schowam, a muszę jechać do firmy, bo muszę prezenty spakować. O.
I nic nie wie. Więc chyba tego vloga wypuszczę jutro. Bo dzisiaj nie mam jak. O, dobra, spakuj takera. Ja sobie tu kabel powiesiłem. No idiota. No dureń. Jest po prostu dureń, więc trzeba będzie go podczepić tu do dachu. Górą podciągnąć przedłużacz, tu spuścić. Efekt zobaczycie. Oj, zobaczycie. Będzie się świeciło. Myślę, że lekkim ciulem jest już posadzone prawie pod kilometr. Dlatego, że chata jest objechana 5, 100 metrów na chatę. 300 na żywopłot, bo jest zakręcone. To jest 400. 200 na Holenderkę i tam dookoła to jest 600. Szopka, mostek, altana. <laughs> Będzie, będzie. Musiałem się ostatnio wygadać wami z tym złodziejstwem. Złodziej pieprzony przedsiębiorca. Jak on może zarabiać pieniążki? Mi nie starcza od pierwszego do pierwszego, a on zarabia pieniążki. O, i to był bardzo ważny element. O. Trudno. Nie. Idź se stróżuj działkę. Śmierdzisz psem. Już normalnie siodło mu założyć i można go ujeżdżać. O, <laughs> jaka balbinka z ciebie, jak kręci ogonkiem. O, tam to. Najgorzej, że o ile auto jak się wkradnie miłośnikowej, to jeszcze pół biedy. O tyle jak się rejestracja wkradnie, będę musiał blurować. Trochę tajemniczości trzeba mieć. O kurwa. No zatachałem. Ale skodzianka warsztatowa fajna. Do wożenia silników, wszystkiego. 1.9. W automacie. Cyk. Adix z nudów program zrobił. Więc jakoś tam się odpycha. O, i ten stary automat. No. Czujniki, bulbulatory. Tengensy. Chyba takie vlogi też mogą być, nie? Znaczy dzisiaj coś się działo, no to jest ważne. Dobra, wiem, zesrałem się trochę na tej drabinie. Sorry, ale i tak uważam, że szacun, że wszedłem chociaż na te 3 metry. Bo to tak być nie może. Nie. Teraz ci nie zrobię trollface'a. No dobra, jeszcze ciutkę tu śmieciuszki. O. Gdzie jesteś, Bobster?
Dobra, zapinać pasy. I łogień. A, <laughs> jednak będę budował płot w przyszłym roku. Nie 3-metrowy, ale taki dwa elegancki z panelami, żeby to wyglądało, bo raz, że bob, siatkę może łatwo pokonać, a dwa, że ta siatka wygląda już tandetnie w porównaniu do całości. Ta siatka to była dobra 7 lat temu, jak trzy strony ogradzała, żeby wytyczyć działkę, a była zrobiona za flaszkę, więc znalazłem fajki pod robotą, to jest ważne. Może go już zabiorę w końcu. Jeszcze dwa razy były koła wyważane, bo to malutkie kółeczka trzeba wyważyć, potem trzeba jechać do Niemczech na autostradę, gdzie można jechać więcej niż 140, sprawdzić, czy drży. Jak nie drży, to jest ok. Dobra, gifty zabrane, nie będę wam pokazywał. O, fajna ta Skoda. Lubię ją, ale ciebie bardziej, gnojku. Mimo że się czasem zepsuje. Tak to jest. Roboty jest jak gnój na warsztacie, ja tylko dupę zawracam. O, człowiek wchodzi, tak czuje spalinę od razu, tak mu lepiej. Dzień dobry, Błażejku.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Patryku.
Cześć.
Dzień dobry, Kubusiu, dzień dobry.
Jak tam lampki trzymają?
No, panie, jeszcze dołożyłem 4 paczki.
O! A świecą chociaż?
Świecą, sprawdziłem. Ciocia, nie będziesz zła na mnie, jak poproszę cię o to, żebyś spakowała prezent dla miłośnikowej?
Jestem dzisiaj od rana przeziębiona, więc...
A, najgorzej! Powiedziała słowo na K i ja wcale nie słyszałem. No, pomarańczowy potwór się stroi. Jest człowiek od elektroniki. Dzień dobry. Tego pana już tu widzieliście. O, tutaj robi jakieś dziwne rzeczy. Ale patrzcie na to wiadro. <laughs> A patrzcie na tą maślankę tam. Ale oni wszystko wiedzą, co jest do czego, jak to się z czym ma i w ogóle. Gdzie jest mój pracownik miesiąca? A tam jest mój pracownik miesiąca. No i fajnie. Dzień dobry, Łukaszku. Dostarczono bigos?
No.
Patrzcie, jak Łukasz się wykadrował sam. <laughs> A jadłeś bigos?
Nie próbowałem jeszcze. Ale on mówi, że nieciekawie, bo za szybko zrobione.
O, no i... Kto mówi?
Roman.
O. O.
Że powinien się 2 dni gotować i zamrozić.
No i będzie wojna. Teraz będzie, o teraz to ja mam nie wkurzony. Zawsze robię tak samo, od 10 lat. Fakt, że przymrożony jest lepszy. Kurde, nie mogę się doczekać, kiedy tą Skodę odbiorę. A chyba jak będziecie grzeczni, to pokażę wam tego nowego Superba, bo chodzi tylko o to, żebyście nie zaczepiali mnie na ulicy na zasadzie zajeżdżania drogi i tak dalej. Dobra, idę wyperswadować o tym bigosie, bo No, już coś ciocią wyjaśniłem temat bigosu, ale ona dalej mówi, że 2 dni trzeba gotować i koniec. Kilka dni, o.
Najlepiej. Dostałem dary losu. Paczka z impostu. Na święta. <laughs> Sztos. W ogóle może zróbmy klocki Lego M4K Garage. Jakieś, nie wiem, maciupka zróbmy. Ale to by był sztos i widzom rozesłać na prezenty. <laughs> Impostowe soksy. <laughs> Wariaty. Oj, wariaty. I coś jeszcze do mnie przyszło? A to już dobrze nie wygląda. Jesionowski Michał, no to ja. O, porobiony Adrian zdemolował komisariat. Wiecie, jak oni mają przechlapane przed świętami? Żeby z robotą wyrobić, a potem ruszyć z powrotem, to jest masakra. Uwaga, uwaga, wyciągam następny gift. O, ho, ho, człowieniu. Zgłoszenie do konkursu. Ale ktoś ma fantazję, zamiast wysłać na maila, to wydrukował całą książkę. I w ogóle jest już 15:40 i jaki ja mam burdel na tym biurku, to się po prostu, słuchajcie, w głowie nie mieści. Brakuje tu tak naprawdę tylko zrobić dwójkę. W międzyczasie nagrałem odcinek na miłośników. Ha! Będzie pierwszy w ogóle chyba od nie pamiętam kiedy na miłośnikach z ręki, to z GoPro. No historia wymagała, bo to jest wyjątkowa historia, więc tak, Stasiu właśnie jest materiał do zmontowania. <laughs> Takie dary losu od impostu, jeszcze nie pojechałem do domu, bo... <laughs> A obyś gnojków depnął w klocka Lego. <laughs> To jest trudne. Całe życie układałem, ale jak byłem maniuńki, taki 11 lat, 12 kończyłem, a teraz... Ale zrobię to, to fura powstaje, nie? To fura, o. Widzicie? Prawie jak oryginał. Tak, o. <laughs> Stary, a głupi klocki Lego. Lego Kobi. Dobra, jest godzina 18. Co? Uciekasz? Wiesz, ile będę miał w montażu roboty przez ciebie? Zobaczcie, mnie chwilę nie było w domu, ale choinka już stoi. Pewnie każdy jest ciekawy, jak będzie wyglądać iluminacja zewnętrzna. No to się okaże. Tak samo ciekaw jestem, jak długo choinka postoi w tym miejscu. Na przykład, co na to Daisy? Prawda, Daisy? <laughs> Tu się galaretki upichciły na jutro, no, no, no. Dobra, no nie ma co. Co, koteł? Koteł. Koteł. Ej, koteł. Hej, cześć, koteł. Dobra, widzimy się na zewnątrz. Mam nadzieję, że jakośkolwiek będzie to widać, a jak nie, to będę robił zdjęciami i gadał. Tyle. Sam jestem ciekaw, zżera mnie to. No dobra, 19. Światła totalnie pogaszone na działce. Powiem wam, jest sztos petarda. Po prostu 1000 metrów robi dla mnie robotę. Wiem, z roku na rok można by to zrobić ładniej, Nie wiem, jak będzie widać na GoPro, natomiast chodzę i dorzucam zdjęcia, więc ja sobie to przy montażu zobaczę. Teraz mnie już nie widać, natomiast <laughs> zobaczcie, jak to wyszło. Jest po prostu ogień, nie? Ogień, totalny ogień. Ale to nic, przejdźmy na sekcję ogrodową. Przód chaty niestety nie udało się, znaczy przód. Przód to jest tu, ale zobaczcie to. Sople. I tu się nie udało trójkąta wydziergać tak, jakbym chciał. Holenderka. Siadła. Siadła, siadła. Ale to jest... A teraz ktoś się zapyta, po co mi takie ogrodzenie w tym murze? No to już służę. Ogrodzeniem w murze. <laughs> Ogród. On. <laughs> Ale teraz jeszcze dalej. I front. Łup. Summa summarum nie ma problemu, żebym się nagrywał teraz, nie? No właśnie. Więc tak wygląda działka teraz nocą. To jest po prostu pokaz iluminacji, nie? A to wszystko za pomocą chińskich lampek z mrówki. <laughs> O, teraz lepiej. Dobra, słuchajcie. Kończę tego vloga. Skończę go w szopce. O. Zapalę tam świateło. Bo pójdę jeszcze więcej zdjęć na ogród porobić, żebyście widzieli. Tyle. Tak to właśnie wygląda. Chciałbym też na vlogach trochę ekipy pokazywać, z którym się trzymamy, no bo tak naprawdę tylko z Martyną i z Adrianem się trzymamy od lat. No i z teściem i z jego kobietą, no i z miłośnikową. Nie, nie będzie żadnego teamu X, Srix i innych masakrycznych rzeczy. Podobało się, kciuk w górę. Jeżeli chcecie, żebym zrobił vloga z wyjazdu do Cieszyna, gdzie będzie transmisja na żywo na kanale Chwytak Live Remix, bo też warto sobie zasubskrybować ten kanał, żebyście z nami byli razem aż do przejścia w nowy rok. Tofik, wypadł stąd. Teraz, tak? Jak ja kurwa trutki na myszy rozstawiłem. Wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd. No to jesteś tak gruby. Dobrze, zatem pewnie już wy to oglądacie w Dzień Bożego Narodzenia, bo ja to jutro rano lecę składać, więc może przed wigilijnymi kolacjami to oglądacie. Życzę wam wszystkiego dobrego jeszcze raz, tak jak na Miłośnikach wam życzyłem z całego serca, od siebie, od mojej ekipy, abyście byli zdrowi, aby to była ostatnia taka wigilia jak teraz, że po prostu jest wszystko posrane, popierdzielone i tak dalej, aby nowy rok, po prostu witajmy nowy rok, żeby zapomnieć o starym roku. No i widzimy się na tym kanale po nowym roku, a u Chwytaka na live'ie w Cieszynie i na Miłośnikach cały czas się widzimy, więc dziękuję, że jesteście. No, taki pokaz dzisiaj zafundowałem ja. No, dziękuję. No, to pa. <laughs> Cześć.